Witam Państwa w fundujtv. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o polskim rynku akcji i aktualnej dyskusji na temat reformy systemu emerytalnego. Naszym gościem jest Karol Godyń, zarządzający funduszami B P H T F I. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Karolu, za nami burzliwy okres na rynkach. Z jakimi wyzwaniami zmagali się inwestorzy?
Poprawiające się dane makroekonomiczne pozwalają mieć nadzieję na przyspieszenie dynamiki P K B amerykańskiej gospodarki czy miękkie lądowanie w Chinach. Z drugiej strony ta poprawiająca się sytuacja skłania amerykańskie władze monetarne do wycofywania się z nadzwyczajnych programów wspierania gospodarki. Efekt tego jest trudny do, do prognozowania i stąd nerwowość inwestorów.
A jak w tym kontekście zachował się polski rynek?
Rodzimy rynek akcji zachowywał się zdecydowanie gorzej od zagranicznych parkietów, a miały na to wpływ przede wszystkim czynniki specyficzne. Do najważniejszych zaliczyłbym negatywne zaskoczenie poziomem dywidend wypłacanych przez blue chipy oraz tak zwaną reformę O F E. Groźba nacjonalizacji emerytalnych oszczędności Polaków została bowiem negatywnie odebrana przez rynek.
Na jakie aspekty w tej dyskusji należy zwrócić uwagę?
Dziś chyba nikt nie ma już wątpliwości, że wycofywanie się z reformy emerytalnej jest motywowane doraźną potrzebą budżetową. W dyskusji na temat przyszłości otwartych funduszy emerytalnych pojawiają się argumenty dotyczące prowizji pobieranych przez P T E oraz porównania stopy waloryzacji świadczeń ze stopą zwrotu z aktywów. Zapomina się jednak o tym, co przyświecało twórcom drugiego filara. Obecnie liczba osób aktywnych zawodowo przekracza dwukrotnie liczbę osób uprawnionych do świadczeń w ramach Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, a pomimo tego niedobór składek względem emerytur sięga sześćdziesięciu miliardów złotych rocznie. Za kilkadziesiąt lat liczba osób pracujących praktycznie zrówna się z liczbą emerytów, a przysłowiowa dziura w F U S może przekroczyć dwieście miliardów złotych. W związku z tym powrót do starego systemu może w perspektywie kilkudziesięciu lat grozić katastrofą budżetową i socjalną.
Konkretne propozycje rządu w sprawie O F E poznamy za dwa miesiące. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.